Rozpoczynamy z nowym rzeczownikiem. Meine Füße tun mir weh. Bolą mnie nogi. Tutaj używamy tego czasownika tun, czynić. Czynić bolącymi. Meine Füße tun mir weh. Sie schlug die Beine übereinander. Założyła nogę za nogę. Sie schlug die Beine übereinander. Er rannte, so schnell er konnte. No i mamy taki zwrocik. Biegł co sił w nogach. W dokładnym tłumaczeniu on biegł tak szybko, jak tylko mógł. Er rannte, so schnell er konnte. Er kann sich kaum noch auf den Beinen halten. Ledwo się trzyma na nogach. Er kann sich kaum noch auf den Beinen halten. Jak sobie ktoś wypije na przykład, to taka sytuacja czasem występuje. Du musst es umkehren. Musisz to odwrócić do góry nogami. Du musst es umkehren. Er schlurfte. Powłóczył nogami. Er schlurfte. Sie ist heute mit dem linken Bein aufgestanden. Wstała dziś lewą nogą. Sie ist heute mit dem linken Bein aufgestanden. Sie haben das Haus auf den Kopf gestellt. Przewrócili dom do góry nogami. Sie haben das Haus auf den Kopf gestellt. Czyli w dokładnym tłumaczeniu, że oni postawili dom na głowie. Sie haben das Haus auf den Kopf gestellt. Przewrócili dom do góry nogami.
Er hat sich mit Händen und Füßen gewehrt. Bronił się rękami i nogami. Czasownik wehren oznacza bronić. Sich wehren, bronić się. Er hat sich mit Händen und Füßen gewehrt. Bronił się rękami i nogami, żeby, nie wiem, czegoś nie zrobić. Sie versuchen, auf eigenen Beinen zu stehen. Starają się stanąć na własnych nogach. Sie versuchen, auf eigenen Beinen zu stehen. Ich bin zum Umfallen müde. Padam z nóg. Ich bin zum Umfallen müde. Czyli jestem taka zmęczona aż do granic sytuacji, kiedy upadnę. Bo umfallen to jest wywrócić się, przewrócić się, prawda? Czyli czuję się tak słabo, zmęczona, że zaraz upadnę. Ich bin zum Umfallen müde. Padam z nóg. Sie nahmen die Beine in die Hände lub sie nahmen die Beine unter den Arm. Wzięli nogi za pas. Jak widzicie, są dwie opcje, czyli wzięli nogi do rąk, to jest pierwsza opcja. Sie nahmen die Beine in die Hände, a drugie, że wzięli nogi pod pachę, pod ramię tak naprawdę. Sie nahmen die Beine unter den Arm. Wzięli nogi za pas. In Mathe bin ich ein hoffnungsloser Fall. No z matematyki to jestem noga. Mówi się tak, prawda? In Mathe bin ich ein hoffnungsloser Fall. Czyli w matematyce jestem beznadziejnym przypadkiem. W dokładnym tłumaczeniu bym to przetłumaczył. Hoffnung to jest nadzieja, czyli bez nadziei, beznadziejnym przypadkiem. Fall to jest przypadek.
Er hat die Flatter gemacht. Powiem Wam szczerze, że z tym to się nigdy nie spotkałem, ale znalazłem w słowniku taki zwrot, co jest dosyć ciekawy. Dał nogę. Er hat die Flatter gemacht. Sie ist wach schon seit 6 Uhr. Ona jest na nogach już od piątej. Sie ist wach schon seit 6 Uhr. Czyli jak widzicie, być na nogach to jest po prostu wach sein. Być już no na nogach, no inaczej nie mogę powiedzieć. Das ist auf dem Kopf. To jest do góry nogami. Czyli w dokładnym tłumaczeniu to jest na głowie. Das ist auf dem Kopf. Rozpoczynamy z nowym rzeczownikiem. Meine Füße tun mir weh. Bolą mnie nogi. Tutaj używamy tego czasownika tun, czynić. Czynić bolącymi. Meine Füße tun mir weh. Sie schlug die Beine übereinander. Założyła nogę za nogę. Sie schlug die Beine übereinander. Er rannte so schnell er konnte. No i mamy taki zwrocik. Biegł co sił w nogach. W dokładnym tłumaczeniu on biegł tak szybko, jak tylko mógł. Er rannte so schnell er konnte. Er kann sich kaum noch auf den Beinen halten. Ledwo się trzyma na nogach. Er kann sich kaum noch auf den Beinen halten. Jak sobie ktoś wypije na przykład, to taka sytuacja czasem występuje. Du musst es umkehren. Musisz to odwrócić do góry nogami. Du musst es umkehren.
Er schlurfte. Powłóczył nogami. Er schlurfte. Sie ist heute mit dem linken Bein aufgestanden. Wstała dziś lewą nogą. Sie ist heute mit dem linken Bein aufgestanden. Sie haben das Haus auf den Kopf gestellt. Przewrócili dom do góry nogami. Sie haben das Haus auf den Kopf gestellt. Czyli w dokładnym tłumaczeniu, że oni postawili dom na głowie. Sie haben das Haus auf den Kopf gestellt. Przewrócili dom do góry nogami. Er hat sich mit Händen und Füßen gewehrt. Bronił się rękami i nogami. Czasownik wehren oznacza bronić. Sich wehren, bronić się. Er hat sich mit Händen und Füßen gewehrt. Bronił się rękami i nogami, żeby, nie wiem, czegoś nie zrobić. Sie versuchen, auf eigenen Beinen zu stehen. Starają się stanąć na własnych nogach. Sie versuchen, auf eigenen Beinen zu stehen. Ich bin zum Umfallen müde. Padam z nóg. Ich bin zum Umfallen müde. Czyli jestem taka zmęczona aż do granic sytuacji, kiedy upadnę. Bo umfallen to jest wywrócić się, przewrócić się, prawda? Czyli czuję się tak słabo, zmęczona, że zaraz upadnę. Ich bin zum Umfallen müde. Padam z nóg. Sie nahmen die Beine in die Hände.
Lub Sie nahmen die Beine unter den Arm. Wzięli nogi za pas. Jak widzicie, są dwie opcje, czyli wzięli nogi do rąk, to jest pierwsza opcja. Sie nahmen die Beine in die Hände. A drugie, że wzięli nogi pod pachę. Pod ramię tak naprawdę. Sie nahmen die Beine unter den Arm. Wzięli nogi za pas. In Mathe bin ich ein hoffnungsloser Fall. No z matematyki to jestem noga. Mówi się tak, prawda? In Mathe bin ich ein hoffnungsloser Fall. Czyli w matematyce jestem beznadziejnym przypadkiem. W dokładnym tłumaczeniu bym to przetłumaczył. Hoffnung to jest nadzieja, czyli bez nadziei, beznadziejnym przypadkiem. Fall to jest przypadek. Er hat die Flatter gemacht. Powiem Wam szczerze, że z tym to się nigdy nie spotkałem, ale znalazłem w słowniku taki zwrot, co jest dosyć ciekawy. Dał nogę. Er hat die Flatter gemacht. Sie ist wach schon seit 6 Uhr. Ona jest na nogach już od piątej. Sie ist wach schon seit 6 Uhr. Czyli jak widzicie, być na nogach to jest po prostu wach sein. Być już no na nogach, no inaczej nie mogę powiedzieć. Das ist auf dem Kopf. To jest do góry nogami. Czyli w dokładnym tłumaczeniu to jest na głowie. Das ist auf dem Kopf.